Zainteresowanie tym konkursem przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Ponad 100 uczestników zgłosiło swoje prace do tego konkursu.
Kapitalny pomysł, ponieważ i konkurs dla amatorów, i konkurs dla zawodowców, gdzie można było przedstawić i góry, i doliny, i no dosłownie wszystko, więc jak najbardziej każdy mógł się popisać swoimi możliwościami, swoim zapałem.
Olbrzymim zainteresowaniem cieszył się nasz konkurs na tak zwane lajki, polubienia o nagrodę publiczności, gdzie mieliśmy ponad 60 tysięcy wejść na stronę, udostępnień, polubień. Takiego zainteresowania postem nie tylko w tej kadencji, ale chyba od początku działania strony internetowej starostwa nie było.
Siedziałem na Facebooku, jeszcze nie wiedziałem o tym konkursie. No i patrzyłem i właśnie, że walczę o nagrodę publiczności. No i powiedziałem to rodzicom, no i rozsyłałem swoim znajomym, rodzice swoim, mama i tata to bez przerwy siedzieli w telefonach i wszystkim rozsyłali.
Te prace, te ponad 300 prac, które do nas wpłynęły, naprawdę charakteryzują się bardzo wysokim poziomem prac artystycznych. Ciężko było wybrać te, które uważaliśmy, że są najlepsze. Dyskusji było sporo, ale to mówi właśnie o tym, jak był wysoki poziom tych prac.
Konkurs Wiosna już wystartował, także śledźcie naszą stronę internetową, oglądajcie nasze filmiki i zachęcam do uczestniczenia w kolejnych tego typu konkursach. Jeszcze raz gratulacje dla wszystkich.